Siema ludziska, z tej strony Maras, witam w kolejnym odcinku, zagrajmy w Hotline Miami. Okej, kolejna misja. To team z biura. Chciałem ci tylko przypomnieć, że jutro spodziewam się twojego raportu. Chcę go mieć na biurku do 8 rano. 312 ulica, w razie gdybyś zapomniał. Klik, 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 klik. Dobra. Laska se siedzi. Tam pyka. Tak, jak to tu pałaszuje w kuchni? Lol. Nie mogę mu wpieprzyć? Ale lipa. Dobra. 11 chapterek. Deadline. No dobra. Okej, standardowo. Aha, dobra, pięknie. O. A fuck. Okej, mamy już żywą tarczę. Aha, dobra, żywa tarcza to nic nie pomaga. Aha. <laughs> No dobra. Jedno pudło. Mhm, pięknie. Co za lipa. <laughs> Okej, zajebista muzyczka się załączyła. Fuck. Jaki rage. Okej. Poproszę nóż. Aha. Okej. Fuck. Mhm, dobra. Okej, leży koleś. Nice. Nożyk. I jedziemy do góry. Aha, dobra, to jest ta cholerna...
Okej, udało się namknąć. Dobra, nie udało się namknąć. Fuck. Super, zaciąłem się. Ja pierdzielę. Dobra, spróbujmy tak. Takiego knyfu. Okej, ktoś tu idzie do nas? Nie. I lepiej, żeby nie szedł. <laughs> Ale lipa. O. Mhm, dobra. Fuck. Dobra. O, ty mendo jedna. Dobra, nie ma jak walić seryjkami. Okej, pięknie. Beautiful. Okej, tu ktoś jest jeszcze? Nie. Tylko tu koleś siedzi. O, dobra. Fuck. Dobra. Dobra, to poproszę. Nie, wiecie co, może kałacha. Tak będzie najrozsądniej chyba. Aha. Dobra, strzelbunie. Fuck. Pod ścianę. No nice. Teraz tak, co my tu mamy? Kałacha. Dobra, może taki knyf. Aha, pięknie. Nice. Już nikogo nie ma.
Okej. Gorąco było. Okej, dobra. Aha. Dobra. Łazimy tu. Fuck, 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 fuck. Okej. To jest chory chapter. Najpierw się gdzieś tu skitrać. Okej, padł. Ten też padł. O, okej. Poddaję się, wygrałeś? Tylko tyle miałeś? Bez jaj. <laughs> O, beautiful. Okej, dobra, spadamy do auta. Paru kolesi miał w środku i dobra, poddaję się. No, mogli sobie cięższą artylerię ściągnąć. Chociaż pamiętam, że miałem akurat, jak to grałem, taki zapis cholerny gry, że wyleciałem od razu do przodu i cały czas wpadałem pod koła tej furgonetki, nie mogłem tego przejść. I był tylko jeden motyw. Do tyłu i na bok zaraz momentalnie trzeba było się wycofywać, jak się gra zaczynała. O. Tu też zielony kubraczek. Hej ty. I dziś wstęp tylko dla VIP-ów. Idź stąd. No dobra. <laughs> Co się kurwa lampisz? Oh fuck. Gra jest brutalna. Okej, ja to dziś pamiętam, że było zejście. Powinno być zejście bynajmniej do... Właśnie, nie ma nic. Gdzieś wiem, że za którymś klubem było zejście do podziemia, żeby znaleźć nową maskę. Part 4. Connections. O, wracamy dzisiaj do domku. O. <gasps> Laska zabita. Wywinęła oczy do gry. Okej, a ja się starałem tak uratować. A, tu jesteś. Zastanawiam się, kiedy masz zamiar wrócić. Dobra, załatwmy to od ręki. O, fuck. O. Jeszcze raz nie próbujemy. Dobra. Scenografia się trochę zmieniła. I nie kumam tego za bardzo.
Słuchaj, zostaliśmy tylko ty i ja. Na pewno już nie zorientowałeś to, że to się dobrze nie skończy. Niedługo zostaniesz zupełnie sam, ale nie przejmuj się. Zanim się pożegnamy, wyjawię ci sekret. Nieważne, co teraz zrobisz, to i tak nie będzie miało sensu. Nigdy nie zrozumiesz, o co tu chodzi, a wszystko to z twojej winy. Czas, abyś odszedł. Na końcu korytarza stoi ciepłe łóżeczko. Wyglądasz, jakbyś potrzebował odpoczynku. Okej. <laughs> Lol. Nie, chora gra, chora, naprawdę. Chapter 12. Trauma. Okej. Okej, dobra, ludziska, wracamy po krótkiej przerwie. Niestety mi grę wywaliło, musiałem uciąć ten fragment, kiedy tu zacząłem czytać tych gliniarzy. Więc okej, lecimy. Doktorze, kiedy ten gnek się obudzi? Nie wiem, jest w śpiący od paru tygodni, ale kiedyś się obudzi, prawda? Ten facet jest głównym podejrzanym w ważnej sprawie. Proszę posłuchać. Rokowania są niepewne. Przypuszczam, że może to trochę potrwać. Nawet nie wydążył do końca po operacji. Nie może pan nic zrobić? Potrzebujemy go. Nie udało wam się uratować jego dziewczyny. Chodzi o to, że mamy sprawcę strzeliny w szatni, ale ten sukinsyn nie chce nic powiedzieć. A dlaczego pan sądzi, że ten koleś będzie? Okej, dobra, musimy nawet ze szpitala. I to jest jeszcze takie cholerze... Właśnie. To jest takie utrudnienie. Okej, tu musimy poczekać, aż koleś przestanie czytać gazetkę. I dobra. Okej, ten tu musi sobie przejść i musimy iść tym razem w stronę gabinetu. Okej, mamy kartę. Cholernie ciężki etap, mówię wam. Okej, poczekajmy tu chwilkę. A, właśnie, to jest to. No. Okej.
Zobaczmy, gdzie ten jest doktorek. Teraz musimy stąd wyjść. Mam nadzieję, że mnie nie zauważy. Fuck. To się ciężko steruje, masakra. Okej, a to już nie powinno być żadnego problemu z opuszczeniem szpitala. Musimy po prostu za tym doktorkiem. Aha, no super. Dobra. Tyle w temacie. Okej, on tu nigdzie nie pójdzie. Musimy iść tak czy jak za nim. Okej. Dobra, tu nikogo nie ma i możemy opuszczać szpital. Udało się. Widzicie, to nie było wcale tutaj aż tak trudne ten drugi poziom, tylko ten pierwszy jest gorszy. Okej, i teraz co my tu mamy? Jakieś zaćmienia, przebłyski. Okej. Idziemy do swojego mieszkania. No, zabondowane przez policję. O, nawet ciuszki. Okej, wszystko chyba wróciło do normy. Przemeblowane, w ogóle wszystko porozpieprzane. Okej, dobra. To polecimy zobaczyć, o co chodzi. O, jakie zdezelowane auto, nawet tego nie zauważyłem. Dobra, 13 chapterek. Nie bój się śmierci. A, na komisariacie. Dobra, wiecie co? Ten komisariat zostawimy sobie na następny raz, tak więc z mojej strony to wszystko. Komentujcie, oceniajcie i trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć!